Andrzej Gajcy, witam w programie Onet Opinie. Moim gościem dzisiaj po drugiej stronie łączy internetowych jest poseł do Parlamentu Europejskiego Adam Bielan. Dzień dobry, panie pośle, a za chwilę panie prezesie.
<laughs> Dzień dobry, panie redaktorze.
Partia Republikańska pod kierunkiem Adama Bielana ma zneutralizować Porozumienie Jarosława Gowina i wypchnąć tą partię z koalicji rządzącej. To jest ten plan, który autoryzował osobiście Jarosław Kaczyński?
Po pierwsze, ja jestem w tej chwili wciąż przewodniczącym Konwencji Krajowej Partii Porozumienie. W przeciwieństwie do Jarosława Gowina mam mandat demokratyczny, zostałem wybrany w demokratycznych wyborach 3 lata temu i zdaniem Sądu Krajowego, decyzją Krajowego Sądu Koleżeńskiego pełnię obowiązki również prezesa Porozumienia. Dysponujemy jednoznacznymi opiniami również wybitnych polskich konstytucjonalistów.
Ale doskonale pan wie, że sąd, który rejestruje partie polityczne, dokonuje zmian, nie podtrzymał tego wniosku, go oddalił.
Nie, to nie, panie redaktorze, sąd...
Ale dobrze, zostawmy te formalne kwestie, panie pośle.
Nie, ale to jest ważne.
Kwestia jest taka, że pan zaraz będzie tworzył nową partię, znaczy już ją tworzy i 20 czerwca ogłosi, tak mówił Kamil Bortniczuk, 20 czerwca ogłosicie powstanie Partii Republikańskiej.
To jest ważne, dosłownie dwa zdania, nie chcę widzów ani pana tym bardziej zanudzać tymi informacjami, ale to jest ważne, bo to jest spór o charakterze ustrojowym. Zdaniem wybitnych z polskich konstytucjonalistów mamy takie opinie, niedługo je upublicznimy. Zakwestionowanie faktu, że wygaszenie kadencji Jarosława Gowina oznacza, że nie pełni funkcji prezesa, może skutkować wręcz delegalizacją partii Porozumienie wnioskiem, który rozpatrzy Trybunał Konstytucyjny, więc nie ma demokracji parlamentarnej bez partii politycznych, które wybierają swoje władze w sposób demokratyczny.
To prawda,
Nie ma miejsca w polskich partiach politycznych na uzurpatorów, którzy przez 3 lata nie organizują wyboru. I oczywiście mogą się tytułować, że są prezesami, cesarzami, imperatorami, ajatollahami, jak chcą, natomiast zgodnie z prawem tej funkcji już nie pełnią. Sąd, o którym pan powiedział, nie rozpatrywał w ogóle sprawy od strony merytorycznej i jestem przekonany, że sąd po wysłuchaniu naszych argumentów zgodzi się z nimi.
ale to samo mówi, oddalił ją. Dobrze, ale zostawmy te sądowe pana przepychanki z Jarosławem Gowinem.
Pan też zaczął mówić, że ktoś coś tam o to mówi.
Panie pośle, zostawmy te sądowe przepychanki, bo my, opinia publiczna je śledzi, widzowie też, ale prawda jest taka, że pan mówi, że w tym momencie kieruje Porozumieniu, partii Porozumienie, ale jednocześnie zakłada pan nową partię, Partię Republikańską, która za chwilę ma stać się czwartym koalicjantem.
Fakty są
To po co pan to robi?
dokładnie, nie ja mówię, że kieruję tą partią tylko Porozumieniem, tylko mówi tak statut, mówi tak prawo, mówi tak Krajowy Sąd Koleżeński. Natomiast my też otwarcie mówimy i o tym mówił Kamil Bortniczuk, bodaj chyba w Onecie właśnie, Dlaczego chcemy zrobić rebranding? Dlaczego chcemy zmienić nazwę? No, Jarosław Gowin, nasz były lider, doprowadził Porozumienie do sytuacji, w której w sondażach opinii publicznej zbieramy dzisiaj 5 promili. 5 promili to jest najnowszy wynik Porozumienia. Sam Jarosław Gowin, startując w ramach funkcji wicepremiera i ministra nauki, w ostatnich wyborach parlamentarnych zdobył 15 tysięcy głosów. No to jest porażka, to jest klęska. My nie odpowiadamy za błędy polityczne, szczególnie w ostatnich miesiącach popełniane przez Gowina. Nie ma żadnego powodu, żeby setki czy tysiące działaczy Porozumienia, którzy wstępowali do tej partii jako do partii prawicowej, razem z Gowinem przechodzili do PSL-u, a przecież on mówi już wprost, że chciałby budować listę na kolejne wybory właśnie z PSL-em. I dlatego chcemy stworzyć ofertę dla wszystkich działaczy Porozumienia, którzy na taką politykę się po prostu nie godzą.
Czyli jednym słowem, panie pośle, chodzi o to, rozumiem, żeby odsunąć Jarosława Gowina od Porozumienia, odsunąć Jarosława Gowina z rządu, to jest ten plan?
Jednocześnie zależy nam na tym, nie, jeśli chodzi o odsunięcie Jarosława Gowina od Porozumienia, to powtarzam, Jarosław Gowin po raz ostatni został wybrany na trzyletnią kadencję ponad 6 lat temu, więc to on sam nie dopełnił
No ale wie pan, sam Jarosław Kaczyński uznaje Jarosława Gowina za lidera Porozumienia i to Jarosław Gowin podpisywał się pod Polskim Ładem, a nie pan. Więc myślę, że tutaj sam Jarosław Kaczyński twierdzi, że jednak liderem Porozumienia jest Jarosław Gowin.
pewne nieporozumienie. Panie redaktorze, Jarosław Kaczyński, jak wszyscy inni politycy Zjednoczonej Prawicy, chcą, żeby Zjednoczona Prawica utrzymała większość. Myślę, że dzisiejsze wydarzenie, czyli konferencja programowa, podpisanie umowy programowej między PiS-em a Prawem i Sprawiedliwością, a ugrupowaniem Kukiz 15 jest krokiem na to, żebyśmy się uwolnili od jakichś neurotycznych, bym powiedział, destabilizujących Zjednoczoną Prawicę zachowań jednego z polityków.
Mówimy o Jarosławie Gowinie, tak?
Musimy
Powiedzmy wprost. Chodzi o to, aby Jarosław Gowin nie rozgrywał was, nie szantażował, że nie zagłosuje za Polskim Ładem. Bierzecie posłów Pawła Kukiza.
być od tego, że w zależności od tego, którą nogą ten polityk wstanie, to albo poprze coś, pod czym się już podpisał, na przykład mówię tutaj o Polskim Ładzie, albo jednak okaże się, że będzie przeciwko. Tak się nie da rządzić, szczególnie w takiej sytuacji, w jakiej znalazła się dzisiaj Polska, czy cały świat, czyli po COVID-zie, kiedy trzeba reformować rozmaite dziedziny życia, żeby dostosowywać gospodarkę do nowych wyzwań.
Panie pośle, to kiedy Jarosław Gowin przestanie być członkiem tego rządu, członkiem Koalicji Zjednoczonej Prawicy?
Natomiast
Bo z tych słów, które pan mówi, nie tylko to są pana słowa, ale też sygnały z Prawa i Sprawiedliwości. Jarosław Kaczyński otwarcie mówi w wywiadach, no z Jarosławem Gowinem już nam jest zupełnie nie po drodze. W takim razie, kiedy Jarosław Gowin odejdzie z rządu?
Nie, panie redaktorze, ja w żaden sposób nie zapowiadam odejścia Jarosława Gowina z rządu. To nie jest moją rolą kształtowanie personaliów rządu, to jest rola pana premiera, oczywiście w konsultacji z zapleczem parlamentarnym, ale to premier decyduje, kto jest w jego rządzie. My nie stawiamy sobie za cel wypchnięcie kogokolwiek z rządu czy kogokolwiek ze Zjednoczonej Prawicy.
Naprawdę nie? No, <laughs> panie pośle, proszę się nie gniewać, ale naprawdę na trzeźwo nikt w to nie uwierzy.
Pracownicy nasi. <laughs> Nie wiem, czy nie na trzeźwo, czy na trzeźwo, rozmawiamy już po 13, ale jednak <laughs> zachęcamy do trzeźwości
Zapewniam pana, że na pewno na trzeźwo, ale wie pan, to wszyscy czytają, zarówno my, dziennikarze, którzy opisujemy tą rzeczywistość polityczną, ale także nasi czytelnicy, widzowie doskonale widzą, jaki jest cel, że jak bardzo chcecie się pozbyć Jarosława Gowina, a ten choćby dzisiaj straszy tym, że może są jakieś nagrania z rozmów, gdzie próbujecie wyciągnąć polityków Porozumienia, obiecując im jakieś, tutaj cytując Pawła Kukiza, synekury, stanowiska w rządzie, obiecując naprawdę intratne posady, aby tylko zostawili Jarosława Gowina.
ich pracowników.
Były takie rozmowy?
Ale kto tak mówi? Kto tak mówi?
Pytanie, czy były takie rozmowy?
Przepraszam.
Czy były takie rozmowy?
Ale panie redaktorze, po pierwsze, więc ja już odpowiem na to pytanie. Po pierwsze, to Jarosław Gowin rok temu chciał zmienić koalicję w Polsce, chciał dokonać zmiany marszałka Sejmu, a co z nim idzie również zmiany rządu. Po drugie, to najbliżsi współpracownicy Jarosława Gowina opuszczają od kilku tygodni Zjednoczoną Prawicę. Maksymowicz, Sośnierz, to są politycy blisko z nim związani, to oni wyszli z klubu Zjednoczonej Prawicy. Po trzecie, to Jarosław Gowin pełni funkcję wicepremiera odpowiedzialnego za 4 działy administracji i obsadza swoimi partyjnymi kolegami, tymi, którzy są wobec niego lojalni, ochotnicze hufce pracy, zarządy specjalnych stref ekonomicznych, spółki, które tworzy w ramach Krajowego Zasobu Nieruchomości razem z samorządami, tak zwane SIM-y. Więc jeżeli pan chce szukać fruktów politycznych w tej przestrzeni, to proszę spojrzeć na to, jakie frukta rozdaje właśnie od tygodni Gowin.
No dobrze, ale pan bardzo blisko jest Jarosława Kaczyńskiego. Niemal codziennie pan rozmawia z prezesem Kaczyńskim, który zapewne widzi tą analizę, którą pan przed chwilą przedstawił. Prezes Kaczyński nie chce pozbyć się Jarosława Gowina. Niech pan powie tak albo nie. A jeśli tak, no to co stoi na przeszkodzie i czy Partia Republikańska, którą pan tworzy, 20 czerwca zostanie ona ogłoszona, czy wejdzie w skład koalicji rządzącej, czy będziecie chcieli nowe stanowiska w rządzie dla siebie?
Halo, halo?
Halo, czy się słyszymy? Czy słyszał pan, panie pośle, ostatnie pytanie?
Był jakiś problem z internetem? <laughs> Był jakiś problem z internetem.
To powtórzę pytanie. Czy w takim razie Jarosław Kaczyński podziela pana diagnozę, to co pan przed chwilą powiedział, i chce się pozbyć Jarosława Gowina z rządu i czy Partia Republikańska wejdzie w skład Zjednoczonej Prawicy, a co za tym idzie, będzie chciała kolejnych stanowisk w rządzie?
Ja nie będę się wypowiadał w imieniu Jarosława Kaczyńskiego, zresztą w ostatnich tygodniach udzielił szeregu wywiadów medialnych, prasowych, telewizyjnych, radiowych, więc jego stanowisko jest w tej sprawie znane. Nam zależy na tym, żeby Zjednoczoną Prawicę poszerzać. Jesteśmy przekonani, że prędzej czy później sąd przyzna nam rację w sporze o porozumienie, ale właśnie dlatego, że pokazujemy dobrą wolę, żeby rozwiązywać rozmaite problemy również od strony politycznej, niezależnie od tego, że jesteśmy przekonani co do naszych racji formalnych, prawnych, fundamentalnych kwestiach dla demokracji parlamentarnej w Polsce. Jesteśmy gotowi na to, żeby również robić nie tylko rebranding co do nazwy, ale również rozpocząć działalność w ramach nowej formacji. I rzeczywiście na taki krok się zdecydowaliśmy kilka tygodni temu.
Czy ta nowa formacja wejdzie do koalicji rządzącej, czy będzie chciała podziału stanowisk w rządzie?
My nie myślimy o podziale stanowisk, my myślimy przede wszystkim o kwestiach programowych. Od wielu tygodni rozmawialiśmy zarówno z Jarosławem Kaczyńskim, jak i z Mateuszem Morawieckim na temat Polskiego Ładu. W Polskim Ładzie, tej wersji, która została zaprezentowana chyba 2-2,5 tygodnia temu, jest wiele postulatów, które zgłaszaliśmy. Wciąż te rozmowy programowe się toczą i na tym się koncentrujemy.
Czyli rekonstrukcji rządu nie będzie, tak?
Jeśli chodzi o kwestię brania odpowiedzialności,
Rekonstrukcji rządu nie będzie i jak Partia Republikańska dołączy do Zjednoczonej Prawicy jako czwarty koalicjant, to nie będzie zmiany umowy koalicyjnej i podziału stanowisk w rządzie. Tutaj żadne zmiany w rządzie nie zajdą. Dobrze rozumiem?
tego nie powiedziałem, panie, tylko że pan cały czas podtrzymuje moje...
No to pytam, czy Partia Republikańska będzie się domagała kolejnych stanowisk w rządzie albo pierwszych stanowisk dla siebie, chociaż...
Ja powiedziałem, że po pierwsze koncentrujemy się na kwestiach programowych, po drugie, jeśli chodzi o rekonstrukcję, oczywiście, że prędzej czy później jakaś rekonstrukcja będzie, bo taka jest natura rzeczy. Co jakiś czas premier decyduje o zmianie na stanowiskach rządowych, bo albo ludzie się...
A na jakim stanowisku pan by się widział? Pan zamierza wejść do rządu? Jako może wicepremier?
Panie redaktorze, <laughs> skromnym w tej chwili europosłem i nie celuję w żadne stanowiska rządowe.
Nie takim skromnym pan częściej rozmawia z Jarosławem Kaczyńskim niż, myślę, Jarosław Gowin ostatnio, który jest wicepremierem. Zadam panu takie pytanie, tutaj cytat z ubiegłego roku. Robię wszystko, co mogę, by uratować państwo przed autorytaryzmem i przed nowym Jaruzelskim, którym jest Kaczyński. Metodami ubeków i burdel mam zaprowadzicie samych siebie na szafot. Wie pan, czyje to są słowa?
Nie znam tej wypowiedzi, ale skoro pan je zadaje dzisiaj, to mogę się domyślać.
Pawła Kukiza, dokładnie z 2020 roku, z początku roku. Co się stało, że Paweł Kukiz tak diametralnie zmienił zdanie i dzisiaj występuje obok Jarosława Kaczyńskiego i mówi, że to najważniejszy dzień w jego życiu i w zasadzie Prawo i Sprawiedliwość jest piękne i cudowne, a Polski Ład nic tylko realizować?
Ale Paweł Kukiz wielokrotnie mówił o tym, że on nie jest politykiem. Jest artystą, który ma pewną misję do spełnienia. Wszedł do polityki po to, żeby spełnić kwestie programowe. Wielokrotnie o tym mówił. I jak rozumiem, podpisuje umowę z największą formacją w parlamencie po to właśnie, żeby część swojego programu, bo to nie jest nigdy tak, że w polityce można zrealizować cały program, przegłosować w formie ustaw. Paweł Kukiz mówił o innych politykach dużo gorsze rzeczy, jak prześledzimy choćby jego teksty piosenek o politykach SLD w latach 90.
Oj, co się dostało, nie wspominajmy, bo trzeba byłoby wszystko wypikać.
Jest bardzo znana piosenka o chyba Jarosławie Gowinie nawet, który spaceruje gdzieś tam po Łazienkach, karmi kaczki, czy oczekuje od kaczek karmy, już nie pamiętam. Więc Paweł Kukiz różne rzeczy mówił, czy śpiewał na temat polityków. No taka jest, bym powiedział, natura ludzi, którzy nie są w polityce na stałe, są właśnie z nieco innego świata. No ale ja myślę, że najlepszym adwokatem Pawła Kukiza jest sam Paweł Kukiz. On wielokrotnie wypowiadał się publicznie, dlaczego akurat teraz i dlaczego akurat z Prawem i Sprawiedliwością tę umowę podpisuje. Po prostu Prawo i Sprawiedliwość, czy szerzej Zjednoczona Prawica ma możliwość realizacji przynajmniej części jego postulatów, czyli wprowadzenia rozwiązań zawartych w ustawie antykorupcyjnej, wprowadzenia ważnego rozwiązania, nad którym szczerze mówiąc my już od lat myślimy jako Zjednoczona Prawica, myśli o tym również pan prezydent Andrzej Duda, czyli instytucji sędziów pokoju. Jest jeszcze ustawa antysitwiarska, o której my w naszym środowisku Porozumienia czy Republikanów myślimy bardzo ciepło i chcielibyśmy z Pawłem Kukizem w tej sprawie porozmawiać.
Jeszcze zmiana ordynacji.
Oczywiście Paweł Kukiz mówi od lat o wprowadzeniu zmian w ordynacji w wyborach do parlamentu, przy czym jakby ta kluczowa zmiana, którą postuluje, czyli wprowadzenie jednomandatowych okręgów wyborczych do Sejmu, one są, jak wiemy, w Senacie, ale wprowadzenie ich do Sejmu wymagałaby zmiany konstytucji, co jest dzisiaj niemożliwe. No ale od dawna się spekuluje, że być może jakimś kompromisem może być ustawa ordynacja mieszana, chociaż z tego co wiem, to akurat w pakiecie ustaw, na które zgodzili się Paweł Kukiz i Jarosław Kaczyński, tej ustawy akurat nie ma.
Panie pośle, a nie ma pan takiego wrażenia, że Prawo i Sprawiedliwość dzisiaj powtarza scenariusz z 2006 roku? Pan ma doskonałą pamięć, więc na pewno pamięta te rozmowy z Ligą Polskich Rodzin i Samoobroną, ówczesnymi koalicjantami Prawa i Sprawiedliwości i wtedy powstał tak zwany pakt stabilizacyjny dla koalicji rządzącej, z którego niewiele zostało. Nie ma pan dzisiaj wrażenia, że Partia Republikańska i właśnie Kukiz 15 to takie dwie przystawki nowe Prawa i Sprawiedliwości, które wcześniej czy później zostaną tak połknięte, a z koalicji niewiele zostanie?
Absolutnie nie. Pamiętajmy, że wtedy klub Prawa i Sprawiedliwości, byłem rzecznikiem partii wtedy, więc dość dobrze tę sytuację pamiętam, liczył 154 szable. 154 szable, a przypomnę tym widzom, czytelnikom Onetu, którzy tego nie wiedzą, większość w Sejmie to jest 231 szabel. My dzisiaj, nasz klub dzisiaj liczy 232 szable, więc to jest 80 więcej. Sytuacja jest znacząco inna. Rzeczywiście wtedy byliśmy na łatce no, dwóch polityków, mówi pan o Romanie Giertychu i o świętej pamięci Andrzeju Lepperze, którzy no, nie stabilizowali, mówiąc oględnie, sytuacji w kraju.
Pamięci Andrzeju Lepperze. Tak jak Jarosław Gowin dzisiaj.
Zgoda. Ja pewne analogie między Giertychem i Lepperem z jednej strony, a Gowinem rzeczywiście dostrzegam. Tutaj pana trafna uwaga. Tylko że powtarzam, tych szabel mamy dzisiaj znacznie, znacznie więcej. Ja zresztą jestem przekonany, że zdecydowana większość parlamentarzystów Porozumienia, z tych 18, którzy byli z nami jeszcze w październiku ubiegłego roku, kiedy podpisywaliśmy umowę, nową umowę, czy aneks do umowy koalicyjnej w ramach Zjednoczonej Prawicy, że zdecydowana większość polityków Porozumienia nie chce iść z Jarosławem Gowinem do PSL-u. Bo to jest projekt, w którym dobrze odnajdzie się, myślę, tylko sam Jarosław Gowin, prawda? On marzy o tym pierwszym miejscu w Krakowie, które w przeciwieństwie do listy Zjednoczonej Prawicy da mu być może gwarancję reelekcji w Sejmie.
A wy marzycie o tym, aby się pozbyć Jarosława Gowina.
Natomiast nie sądzę, żeby myślał...
To jest ewidentne. Panie pośle, już na koniec ostatnie pytanie. Klęska prawicy w Rzeszowie. Czyja to jest wina i czy rację ma Jarosław Gowin, twierdząc, że atak na klasę średnią, podwyższanie podatków, centralizm zamiast samorządności, brak szacunku dla koalicjantów to utorowanie drogi do przejęcia władzy przez opozycję. Diagnoza Jarosława Gowina. Zgadza się pan z nią?
No ja teraz nie wiem, jak odpowiedzieć, bo <laughs> pyta mnie pan, <laughs> prowokuje mnie pan tym dość kuriozalnym tweetem Gowina.
No to jest stanowisko Jarosława Gowina, wicepremiera rządu Zjednoczonej Prawicy.
Oczywiście, ale tak, ja odpowiem, po czym pan za chwilę podsumuje znowu, że ja cały czas o Gowinie. A więc dobrze, chętnie skomentuję słowa Jarosława Gowina. Ktoś, kto będąc wicepremierem rządu zdobywa 15 tysięcy głosów, doprowadza swoją partię do tego, że w sondażach zdobywa ona 5 promili, główną osobą w mediach, twarzą swojego ugrupowania, swojej grupki czyni osobę, która w ostatnich wyborach do Sejmu, wydając ćwierć miliona złotych, zdobyła 2000 głosów. Mówię tu o Strzeżku w Radomiu. No jest chyba ostatnią osobą, która powinna prawić nam jakieś kazania, w jaki sposób odzyskiwać zaufanie wyborców. No, być może Jarosław Gowin ma jakieś...
To w takim razie czyją winą jest porażka w Rzeszowie? Jednym zdaniem, panie pośle, bo już musimy kończyć.
Po pierwsze jest to miasto, w którym od wielu lat w wyborach samorządowych, w wyborach prezydenckich wygrywał kandydat opozycji. Prawda? Pan ustępujący prezydent Ferenc wygrywał w pierwszej turze w ciągu ostatnich chyba bodaj 4 elekcji. Pan Fijołek, jeżeli nie dobrze podaję jego nazwisko, mam nadzieję, że się nie pomyliłem, przepraszam za to.
Tak. <laughs> Nie, nie pomyli się pan. Wygrał wybory, tak, będzie nowym prezydentem Rzeszowa.
No właśnie, ale on zdobył 6 punktów procentowych, panie redaktorze, mniej niż pan prezydent Ferenc w roku 2018.
Dobrze, ale czyja to jest wina, panie pośle, że przegraliście te wybory?
Więc owszem, on owszem wygrał, ja nie kwestionuję jego zwycięstwa, ale jeżeli bawimy się teraz w analizy, jak ten tak czytam intencje zawarte w pańskim pytaniu, jak ten wynik wpłynie na scenę ogólnopolską, bo rozumiem, że nie interesuje nas przyszłość Rzeszowa, w sensie, to się będzie...
Nie, ja pytam, kto zawinił pana zdaniem?
Pyta pan o ocenę naszej kampanii wyborczej, tak?
Tak, kto zawinił?
Czy...
Czy pan widzi to, że Prawo i Sprawiedliwość przegrało te wybory i kto jest winny tej porażki?
Nie no, oczywiście, że widzę, że przegraliśmy wybory, nie jestem ślepy i głuchy na fakty. Powtarzam tylko, że tego wyniku można się było spodziewać. Ja osobiście liczyłem na to, że będzie druga tura, ale tego, że kandydat sił, które od wielu lat dominują w Rzeszowie, jak w samym mieście, bo nie w regionie, nie na całym Podkarpaciu wygra, można było się jednak spodziewać. Trudno mi powiedzieć, co można było zrobić lepiej w trakcie kampanii wyborczej, bo ja w tej kampanii nie pracowałem, więc nie potrafię panu w tej chwili na gorąco przeanalizować ostatnich 2 miesięcy.
I tutaj, panie pośle, musimy kończyć.
Z całą pewnością każda kampania wyborcza, nawet najlepsza, która się kończy zwycięstwem, musi być przedmiotem analizy.
naszych liderów. Musimy z tego wyciągać wnioski.
I tutaj stawiamy...
Jeden wniosek podstawowy jest taki, powinniśmy być zjednoczeni, nie można tolerować polityków, którzy próbują rozbić nasz obóz, tylko zjednoczeni mamy szansę wygrywać w kolejnych wyborach.
Czyli mam wrażenie, że wina Jarosława Gowina. <laughs> Taka diagnoza. Dziękuję, panie pośle. Dziękuję, panie pośle, za rozmowę.
A to
Moim gościem był poseł do Parlamentu Europejskiego Adam Bielan, no, którego diagnoza jest taka, jak państwo słyszeli. Pozdrawiam serdecznie, do widzenia.